Ej, ej, co tu się dzieje?
Co się dzieje?
Co się dzieje? Puszczaj go!
Ej,
Idziemy,
nie bierzcie mnie!
Idziemy, idziemy, idziemy. Siadaj! Co jest? Co jest? Leż!
Pewnie się zastanawiacie, jak do tego doszło, że Karol został porwany przez dwóch mężczyzn w kominiarkach. Oto odpowiedź. W ostatnim odcinku szykowaliśmy dla niego urodzinowe niespodzianki, a to była jedna z nich. Zobaczcie, jak mocno to przeżył.
Witamy was w dzisiejszym odcinku, czyli porywamy Karola na jego urodziny. Właśnie skończyliśmy odcinek, który już widzieliście na naszym kanale. Został porwany, my go zaraz odbijemy, on nic o tym nie wie. I ogólnie to wyglądało naprawdę mega mocno, mega! Byłam tak obsrana, ja nie wiem, co on musi teraz czuć. Ja pierniczę. Ja w tym momencie bym płakała.
Kupujemy prezenty dla Karola.
Każdy z nas ma zestaw z Harry'ego Pottera.
Od nas osobno coś fajnego i będzie sobie składał.
Chciałam zrobić jakiegoś takiego boksa, kupić mu jego ulubione słodycze. Wydrukowałam bardzo dużo jego zdjęć, żeby zrobić mu takiego tutaj boksa całego w jego zdjęciach. Proszę bardzo, pierwsze zdjęcie. Kolejne beautiful in my house. Wkładam te ciasteczka, jego ulubione żelki. I jeszcze pomyślałam, że napiszę mu liścik, żeby mu było miło. Tutaj napisałam nieważne co. I prezent od Hawy. Tak to się prezentuje, przebiteczka.
Z czym mi się kojarzy Karol? Z YouTube'em wiadomo. Z nieśmiesznymi żartami, żartuję. <laughs> Ale przede wszystkim mi się kojarzy z pogniecionymi ubraniami. I idealny prezent to jest taki, który pomaga ci w życiu codziennym. Nie tylko jest ładny, ale też funkcjonalny. I uwaga! Jest to parownica. Karol mówił nieraz: Michu, ale masz fajną parownicę. Też bym taką chciał. No to ma! <laughs> Dam mu właśnie taką parownicę.
Ja, jak zwykle, lubię zaskoczyć. I oto jaki mam pomysł. Moim celem jest zrobienie z tych shortsów YouTube Shortsy. Bo Karol kocha YouTube Shortsy. I markerem permanentnym tutaj pomaluję jakieś symbole. Nie wiem, może logo YouTube'a albo coś takiego.
Proszę Państwa, bo my ogólnie nie będziemy robić imprezy tak jak robiliśmy u Michała imprezy Kapisi Bara, bo Karol bardzo jest aspołeczny.
Zrobimy mu coś takiego w naszym gronie.
Kochani, kupujemy dekoracje, wziąć to.
Ale po...
I to dużo.
Tak, i różne.
Ale Jezus, no właśnie nie. Zamiast czapeczek będą okulary.
Ej, i balony, I tyle.
Sztos.
Więcej nie trzeba.
Sztos.
Ej, weźmy takie.
Ale poczekajcie, co wy kupujecie, do cholery jasnej.
Takie koniecznie. Alan! Idziemy po swój koszyk po prostu.
Ej, Alan przesada.
<laughs> Marta, mam coś dla ciebie.
Talerzyki, napisiki.
Patrzcie, to ja wziąłem. Oto jest banger.
Nie ruszaj się, bo ścisnę.
Ale nie ściskaj, nie
To połóż się na boku i leż grzecznie.
Trzymaj go, przysiadam cię, przysiadam.
Daj ręce do tyłu.
Do tyłu ręce, do tyłu. Ej, nie mogę oddychać, nie mogę oddychać!
Nie kop, nie kop, nie kop, nie kop.
Nie mogę oddychać! Oddychać, no! Spokojnie, cicho. Nie mogę oddychać! Do kolegów naszych siadasz.
Siadasz.
Siadaj.
Karol, to ty?
Co tu się dzieje? Ja pierdzielę, no ludzie, to jest przesada. Ja przez chwilę naprawdę uwierzyłem, że to się dzieje serio, nie? Mocno mnie trzymali, nie było tam kamery. Serio.
Nie!
W sensie ja w to uwierzyłem. Ja byłem przerażony.
Nie za bardzo przycisnąłem.
Nie, jest git, jest git, jest git.
Teraz ja porywaczkę porywam cię, Karol.
Ej, gdzie idziemy?
No i jedziemy.
Jedziemy?
No jedziemy.
To jedźmy. Dobra, cześć.
Jesteśmy na miejscu!
Ten dom wygląda, ja chciałabym, żeby mój dom wyglądał, przysięgam.
Jest sauna, jest jacuzzi.
Beczka Jacka Sparrowa.
Oj, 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 oj.
Oj, oj.
Jeszcze musi się nagrzać. Ale widzowie, zobaczcie, co jest za waszymi plecami. Jak ciepło!
Jest mega ciepło.
I jak ładnie pachnie! Pójdziemy po dekorację, po jedzenie. Przestań, Michu! I szykujemy, jej!
To ciężkie, daj to ja wezmę.
Bierz może coś więcej, a nie
No właśnie, jedną torebeczką i dameska przyszła na wyjazd, kurde, do Zakopanego w moonbootach, futerku i leginsikach.
Się góralka z Wrocławia znalazła.
A, ja przepraszam bardzo, jestem z Nowego Targu. Weź ze pani tutaj się nie odzywaj, bo jak panu zaraz dam, kurde, jakieś tutaj zadanie, to się pan nie pozbiera.
Jestem na ostatnim etapie kończenia prezentu dla Karola. Siedzimy i będziemy odpowiadać.
To ma taki głos jak ty.
Dla mnie to komplement. Voice crack.
Stuknij raz i kto lepiej powtórzy dźwięk po...
O, dobra, dobra.
O nie.
Pokaż.
Okej. 3 na 10. O. 4 myślę.
Lepiej ode mnie! No lepiej, lepiej.
No dobra, niech profesjonalistka teraz to zrobi. 3, 10, nie?
10.
8, 8, Marta jest niesamowita.
Jej. Alan, masz misję.
O, misja.
Idź po drewno do kominka. Tam jest takie pomieszczenie gospodarcze i tam są worki z drewnem.
O, to bardzo fajne zadanie, zapraszam ze mną, O, to dziękuję.
Bo tam jest pająk na wejściu.
Nie, ja zamieniam się. O, mamy domek. Gdzie jest teraz pająk? Weź, no weź, no weź, weź, weź. Widzisz? Czy to liść? A tam cyk otwiera, ma tu dzik, kurku. To jest straszne. Jezu, jaka tam jest pajęczyna. No nie. Gdzie jest te worki? A ci ty. Što? Dawaj, damy go tam. Proszę państwa, ogrzewam jacuzzi. O moruchku. Jest. Ej, mam to tam dać po prostu?
Tak.
Walka z żywiołem.
O Jezu, przepraszam.
I w ten czas, kiedy Alan zdążył wsadzić 3 kłody drewna do ogniska, my tu z Asią porozkładaliśmy bardzo ładnie już słodycze i zaraz zabieramy się za dekorowanie.
Ja w tym czasie skończyłem shortsy.
Będzie portki shortsowe mi nagrywał, a nie jak wkładam węgiel do sauny. Ty nie wiesz, jakie to było emocjonujące?
Ogólnie nie martwcie się, że nie macie przybrania, bo Alan się tym zajął.
Tak! To nie to, to jest dla Michała.
Nie zmarsza?
Nie, a na pewno jest.
Pokaż.
Swag glasses, człowieku, GTA.
No.
Oh yeah!
Ty nie...
Handluj z tym.
Ciągle, szybciej! Akurat ona szybciej chodzi. Ja, ale zabawa ją!
No, ja wychodzę. Uwaga widzowie, w tym właśnie oto momencie będę pompował balona, patrzcie na to.
Pięknie, ale...
A ja jeszcze nie skończyłem, ale proszę się nie oklaskiwać. Jak się każdy patrzy.
Aha, nie umiesz wąsać.
Balon Alana.
Wiecie, z czego byłby dumny Karol?
Fryta? Fryta? Pozwalam ci przejść na Michała.
Wiecie, z czego byłby dumny Karol? Na pewno chciałby, żeby na tych balonach byli rozpisani jego obserwujący.
No to pisz. Mama Alana.
Słuchajcie, powiem wam tak, zatrzymaliśmy się gdzieś, nie pozwalały mi patrzeć i usłyszałem jakiś głos. I nie mam pojęcia, o co chodzi. I Pola się pyta, jakbym się bardzo ucieszył, jakbym zobaczył kogoś znajomego. I odpowiedziałem, że od 0 do 10, powiedziałem, że 0, więc mam nadzieję, że ich znajomy tam gdzieś siedzi.
Jezu.
<laughs> Jak coś, to przepraszam, to były żarty. Tak naprawdę to na 3. Po mojej lewej najprawdopodobniej też ktoś siedzi. Czy obstawiam kto to? Nie mam pojęcia. Siedziałem i ktoś złapał mnie o tak. Rodzinę znowu ktoś mnie dotknął.
Losujemy pierwszego obserwującego Karola. Może to kiedyś będziecie wy, jeśli go zaobserwujecie, nie? Sportowy świreczek. Wypisuję go. Dziękujemy, Janku, że obserwujesz Karola.
Proszę państwa, 10. balon Alana.
Oczekiwania.
Coś z tymi balonami trzeba zrobić.
No, na przykład to.
Mi bombo! Ale na co?
To na produkty Bosfeny.
Damn.
Ej, przyznam się.
That's right.
Dobra, teraz wezmę się za podobiznę Karola. Po prostu go narysuję na jednym z balonów. Każdy niech weźmie próbę namalowania Karola na balonie. To będzie taki ładny prezent dla niego. Ej, z oczu podobny.
Pokaż.
A jest!
Ej, jest. Ogólnie Karol ma takie oczy.
Kurczę, ten nos to zawsze wszystko zmienia.
Oho.
Ale pech! Ale pech!
O kurde, co jest? Ojej, wiesz, jak wygląda?
Jak tak?
Jak wygłodzony poł.
Ej, bez kitu, jeszcze owłosony.
Ej, what the fuck?
Wiesz, jak to będzie wyglądać? Jak Diogórę Rushmore, no. Po którą się jedzie przez pół Stanów i Patryk i wraca.
Chcę zrobić testowy wypał.
<laughs>
<laughs>
Okej.
Nie strzelaj tego rzesztu.
A to jest tyle?
Brawo!
Brawo.
A za pompowania balona nie dostałem, brawo.
Asiu, jaką piosenkę ci zagrać na balonie?
100 lat.
Ale to jest niebywałe. No chłopie z AI. Zróbmy 12. Ej, weźmy, udajmy mu 12. No weź.
Ale on ma 21.
Nieprawda, ale stary chłop.
On by chciał mieć 12.
12 urodziny Karolka.
12, bo przednią kamerką będzie 21.
Na selfie.
A tu jest napisane łub.
A tu jest bam!
Pał, pał, pał! Splat! OMG!
O, ja dodam coś do tortu od siebie, żeby było, że ja robiłem.
A to torba?
Patrz, co się dzieje. Ale jestem niebywały.
Nie otwiera oczu.
Ja pierdzielę. Tak się stresuję, że nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy.
Karol będzie za minutę, więc zapalamy świeczki.
Ej, czemu to jest plastikowe?
No chodź.
Ej, czuję jakiś zapach już. Ej, nie mam pojęcia, gdzie jesteśmy. Totalnie zero i mega się stresuję. Mogę otworzyć?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A to Karol!
Jezu, ej, dziękuję wam bardzo, że przychodzi.
Spider-Man!
Spider-Man, wow, jaki tort zarobisty!
Keto!
Keto!
Keto! Keto tort!
A Pola ci nie wywaliła z keto, ale wracamy ponownie po raz drugi, let's go!
Tak długo szedłeś, że się świeczki dopaliły.
No serio?
Życzenie, życzenie.
Najlepszym w życiu. Mam pewne. Dziękuję bardzo.
O.
Brawo! Po youtubersku!
Gdzie my jesteśmy?
No. Witaj, witaj w Los Angeles!
Oj, właśnie!
Wow! Ja pierdzielę, ej, wy to wszystko przygotowaliście, Jezu.
Chodź, jeszcze ważna rzecz.
Bardzo ważna rzecz, zobacz, każdy narysował twoją podobiznę.
Ej, dobra, mogę zgadnąć?
No.
Sala narysował.
Tak.
Michu?
Tak.
To Marta, a to Asia.
Dobrze!
Ten cały dom jest przygotowany dla ciebie na twoje urodziny!
Wynajęty na całą człowieku noc!
Ja pierdzielę, serio? Nie ma już żelek.
Tak.
Ja pierdzielę. No.
To są twoi obserwujący.
Losowych obserwujących?
Tak. Inka.
Ej, robiłem tak kiedyś na TikToku, ścianę wypisywałem, dziękuję.
Wiem.
Jak tu wszedłem i zobaczyłem was, mega mi się jakby uśmiechnąłem się i mega tak miło zrobiło, bo jakby wzięliście serio to do serca, że nie lubię dużych
Jezu, ale super.
Bardzo brudny.
imprez. Naprawdę wam dziękuję, że jakby wzięliście to do siebie i jakby mega, mega jestem szczęśliwy.
Karol, powiedz mi, jak porwanie?
Ej, przerażające to było.
On się przeraził, no.
Macie od razu kamerę w dół zrobił i podbiegli do tego auta, nie?
Ja.
Ja wtedy pomyślałem, nie, no to jest prawdziwe porwanie, bo normalnie przyklinali w środku i tak mnie mocno trzymali.
Tak. Mocno go no.
Zesrałem się w fest.
Jest.
To było jedno z straszniejszych przeżyć w moim życiu.
Ja pierdzielę.
Ja się wystraszyłam, jak to zobaczyłam.
Kurde.
Ciebie jeszcze zostawili w aucie, wysiedli do nas i powiedzieli, że już blisko płaczu.
Co jest na dworze?
Dobra, już wyszedł.
Co?
Cześć, mamy jacuzzi i saunę, kolego.
Tam jest sauna?
Tam.
Chodzimy się tu, co?
No tak, mamy kąpielówki, wszystko!
Serio? A ja nie mam kąpielówek.
No ja cię spakowałam!
Mam? Po tym odcinku chyba zaczynam lubić urodziny. Ej, dziękuję wam wszystkim jeszcze raz.
Jej! O!
O jo, Maroko!
Jakby...
Nie!
Jezu!
Jest.
Zniszczyło mnie to, że jakby będziemy w takim małym gronie, to jest super.
No. A.
Karol, jeszcze mamy przed tobą kolejną rzecz.
Właśnie.
Naprawdę...
Kilka rzeczy, granatia!
Chodź, zobaczysz.
Naprawdę jeszcze coś?
No słuchaj, no dzisiaj każdy z nas wybrał się zrobić ci mały prezent.
Co jest najlepsze, te prezenty są pod choinką.
Naprawdę? No nie, ej, serio? Jak w święta?
Idź. Karol, moim zdaniem najlepsze, co z Harry Pottera mogłem kupić.
Ja pierdzielę, ej, dzięki!
Nie ma za co.
Lego!
Nie ma za co,
Jezu.
Karol, ja nie oglądam Harry'ego Pottera, więc nawet nie wiem, czy to jest fajny zestaw, ale proszę.
Ja pierdzielę, dziękuję! Co jest grane i kolejne Lego?
Dobra, załóż!
Ale specjalnie mi dał to okular, żeby nie było tego widać.
W trosce o ciebie, bo mówiłeś, że ty lubisz chodzić w pomiętych ubraniach, ale ja uważam, że po prostu nie masz odpowiedniej rzeczy, która by mogła ci w tym pomóc, więc od dziś masz fartuchę.
Tak.
Ja pierdolę, nie, no dziękuję. Ej, to są wszystkie rzeczy, które potrzebuję do życia, nie? Jezu, dziękuję.
Proszę bardzo.
Ej, ale ładnie, w ogóle zobaczcie, jak to jest wszystko ładnie zapakowane.
Mega słodkie.
Ej, kolejny zestaw i ja...
Jest, ale super!
Ej, dzisiaj składamy całe to wszystko, ja pierdzielę.
Tak! Mamy dużo tego do składania.
Karol,
Co?
O!
słuchaj,
Jeszcze coś?
iPhone.
bez ciebie by się tak to, bez ciebie to by się tak nie kręciło.
Ale
Dużą część swojego życia oddałeś YouTube Shortsom.
trochę tak, no.
I w tym momencie
Mam shortsa z tobą? Jest! Tak jest!
lepiej! W tym momencie YouTube Shortsy wracają do ciebie.
Ja!
Ej, zarobisty mam kąpielówki,
Zarąbiste!
No.
dzięki mi!
I mam od razu, bo ja Alana spakowałam chyba.
Ej, dziękuję, ej, ja pierdzielę! Dziękuję wam bardzo.
Jezu!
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 To jest przesada.
Ale to nie wszystko! To nie wszystko!
Ja, co?
Karolu!
Teraz czas na prezent od całej bazy!
Karol, ja ci zadam pytanie. Jaką rzecz zawsze chciałeś zrobić z bazą?
Zamknij was kółku.
Ej! No way!
Dostałem voucher na realizację własnego odcinka na kanale Baza, let's go! 1000 złotych! I ja, ej, dobra, taki film dowalimy, że ja pierdzielę, dziękuję wam bardzo.
Odwiedzimy wszystkie kawiarnie w Krakowie.
Let's go! A mogę się najpierw przebrać? Mamy Let's go!
Tak! Nie, niestety świnka jest jeszcze malutka i ona nie może, kochani, być w środku, bo jest za głośno, dlatego ja ją wyprowadzam tutaj na pastwisko. Chodźcie. Ona będzie tutaj sobie odpoczywała na imprezce. I teraz przebitka na świnkę poproszę.
Będą wskakujemy i zaczynamy tą imprezę!
No, to super wygląda!
No. Ej, ja się boję, że wejdziemy i wszyscy się ugotujemy.
Ej.
Zupa bazowa!
Tak, zaczynamy imprezę!
Kurde, ale...
Ale się...
Ej, nie, jest za gorąco!
Ej, ej, nie ma szans! Ej, nie, patrz, patrz! O kurde!
Nie, to się
O, jak zupa, jak zupa!
Ej, to wyłączmy to na
Jezu, to jest...
Ej, wyłączmy ten.
razie. Nie.
Wiecie, co wychodzi? Jak wszyscy przez minutę nie chlapmy się tym, ale podrzucajmy tą wodę do góry.
Będziemy dmuchać.
Nie chlapmy, ale chlapie.
To i tak
No ale ona się bardzo ochładza w powietrzu. To jest nowe jakby zastosowanie sauny, nie? My robimy tak.
Sauny,
Cold Palmer, panowie, Cold Palmer!
mnie to też to tak to działa?
Chyba też tak polewa.
No, poczekamy 2 godziny i może <laughs> jeszcze zwrócimy.
W tej piosence jest najlepsza zwrotka Karola!
Zbychu król, zaraz panie ci korona! Korona! Duży brzuch, stolek, wróć Pokebola, proszę!
Masz kilka plusów, twój największy to plus size. Siedzę ciągle w montażowni, bo montuję lepszy skład.
Teraz będzie grill!
Tak, mamy kiełbaski i lecimy z tym na grilla.
Tak! Let's go!
Czekamy, aż się zrobią i jemy.
Ja powiem szczerze, że troszeczkę się nażarłem rzeczami, zanim Karol przyjechał.
To jest trochę taki powrót jak do mojej nocki u mnie w domu, nie?
Tak, tak.
Tak. Więc zobaczcie koniecznie ten odcinek, jeśli go nie widzieliście.
Buja się jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina, chcę już zawsze się tańczyć. Tańczymy nawet do góry nogami. Masz po sobie, daj ciało w ruch. Ta noc jest nasza, poczuj ten luz. Świecę jak stroboską, przetańczę z tobą noc. Bawić się chcę nocą, dawaj na
Kochani, słuchajcie, to był jeden z lepszych dni w tym roku dla mnie, naprawdę za niego dziękuję. A widzowie, wy co, widzimy się codziennie o 15:30!
Chrumka tam się kąpie teraz.
Chrumka! Ale musisz ją uratować.
Nie, bo ja się boję.